Witajcie kochani, witajcie. Wiele osób pyta mnie o to, jak grać tutaj akordami. I teraz przede wszystkim to jest taki pierwszy film o tym. Jeszcze zrobię drugi, który pokażę Wam na konkretnej piosence, jak to robić. Pierwszy film będzie dla tych osób, które są nawet początkujący i którzy już opanowali granie z basami, bo bez tego nie ruszymy. Więc tutaj warto to zrobić. A reszty dowiesz się z tego filmu. Oglądaj do końca, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Cię nie miną. Zapraszam Cię na film. Dzisiaj w bardzo krótkim tutaj sposobie pokażę Wam, jak zacząć w ogóle grać akordami. Zobaczcie, my tak naprawdę mamy podstawowy akord C, C-dur i on fajnie brzmi, nawet jak zagracie albo i tak dalej, to zobaczcie, to on będzie fajnie grał, nie? Drugi akord to jest G-dur, GHD albo tak? To w zależności od tego, w jakim klimacie gramy. I jeszcze F-dur. I zobaczcie, i teraz o co chodzi. My, chcąc grać utwory właśnie w sposób akordowy, wykorzystujemy te akordy. Wykorzystujemy je w taki sposób, że po prostu wykorzystujemy albo na przykład możemy sobie złapać w ten sposób. Po prostu, zobaczcie, fajnie jest sobie pograć różne przewroty trójdźwięków. I to nie jest to, że ja was teraz będę zanudzał mnóstwem teorii tam o trójdźwiękach, zresztą znajdziecie na moim kanale, jest film o każdym z trójdźwięków, jakie są popularne, ale najważniejsze jest to, żeby po prostu umieć robić te przewroty. Zobaczcie, C-dur, C-dur i C-dur. Teraz patrzcie, ważne są te przewroty, czyli C-dur, C-dur i C-dur. G-dur, G-dur.
I G-dur. I zobaczcie. To są tylko trzy akordy. Zobaczcie, jak możemy się bawić, tak? Ale musimy mieć do tego podstawę. Nie może być tak, że my po prostu z kosmosu sobie weźmiemy i zaraz za chwilę oszalejemy. Potem możemy robić sobie różne rzeczy. Możemy robić... Możemy grać tercjami, bardzo fajnie. I tak dalej. Zobaczcie, wykorzystujemy trójdźwięki. I tak dalej. I w momencie, kiedy znamy akordy naszej piosenki, to szukamy pierwszego dźwięku i tak budujemy sobie akord, który nam będzie pasował przewrót, tak? Na przykład pojedziemy na łów, na łów, towarzyszu mój. Pojedziemy na łów, na łów, towarzyszu mój. Taki prosty przykład. Pokażę Wam to na konkretnej piosence w kolejnym filmie z tego typu. Pamiętajmy, trójdźwięk w graniu akordami jest naszym sprzymierzeńcem i te wszystkie przewroty. Przewrót pierwszy, przewrót drugi. G-dur, potem mamy i tak. I to samo mamy F-dur. I zobaczcie, nawet na tych trzech akordach możemy zbudować piosenkę. I to jest właśnie kluczem potem do grania. Oczywiście potem możemy dodawać, jak będziemy mieli większe umiejętności, różnego rodzaju ozdobniki, te sprawy. Ale na sam początek zapoznajcie się dobrze z trójdźwiękiem i spróbujcie sobie zagrać na samym początku, jak nawet macie wypisane akordy w piosence, spróbujcie sobie zagrać te akordy właśnie w ten sposób. Poszukajcie sobie właśnie tych przewrotów w każdym z tych akordów, moi drodzy. Pierwszy to jest Zobaczcie, mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery półtony. I raz, dwa, trzy. Potem mamy trzy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mamy tercja i kwarta i tercja. Tak to wygląda, moi drodzy. I jeśli my zbudujemy sobie te wszystkie akordy w ten sposób, to potem bardzo łatwo będziemy mogli sobie śpiewać do tego. Tak naprawdę, bo dźwięk prowadzący będziemy mieli tutaj, na przykład tu 100, zobaczcie tu, 100, mamy to, nie? I 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Tak to wygląda, kochani. Taki prosty sposób. Ja wiem, że ktoś może zaraz napisze, że to są banalne rzeczy, ale ja bym chciał, żeby osoby oglądające mój kanał, a wiem, że są to osoby początkujące, też mogły zacząć od czegoś. W kolejnym odcinku podam Wam piosenkę, konkretną piosenkę, którą pokażę Wam właśnie, jakie ma akordy i jak możemy sobie poradzić właśnie śpiewając tę piosenkę, robiąc to, co tutaj dzisiaj Wam pokazałem. Mam nadzieję, że ten film się przydał. Jeśli tak, to napiszcie mi w komentarzu, czy się przydał, czy Wam się spodobał, jakie macie odczucia. A my widzimy się w kolejnych odcinkach, bo to Wam obiecałem i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć!